Każdy z nas, chodząc po sklepach, natknął się na pincę. Pincę? Pizza? Co to jest? W dzisiejszym odcinku powiem Wam, co to jest i z czym to się je. Zapraszam do oglądania. Witajcie w dzisiejszym odcinku. A więc pinca. Pinca to jest nic innego jak rzymski krewny pizzy. Ciasto pochodzi z Rzymu i różni się tylko tym od ciasta do pizzy, że składa się z trzech rodzajów mąki. Pizza składa się z jednego rodzaju mąki, jak wiadomo, marki 00, a pinca <laughs> pizza składa się z trzech rodzajów mąki: pszennej, ryżowej i sojowej. Z bardzo małą ilością tłuszczu, około 2 gramów na 100 gram. Jak będziemy przygotowywać dzisiaj naszą pincę? Pierwszą zrobimy taką wegetariańską. Jakbyście mieli jakichś znajomych, którzy do Was przyjdą i nie jedzą mięsa. Zrobimy z łososiem, z mieszanką dwóch serów, chciałem powiedzieć, z mieszanką gęstej śmietany do deserów i z jogurtem, znaczy to jest kwark naturalny, taki skandynawski, z zero tłuszczu. Do tego dodamy przyprawę od moich znajomych z Hanoweru, którzy zajmują się, jak i my, kręceniem filmów na YouTube'a, grillowaniem i tak dalej, i mają swoje własne przyprawy. Jest to przyprawa z dodatkiem czarnego fermentowanego pieprzu. Jest po prostu kozacka. Podepnę ją pod film, jak się z chłopakami dogadamy. Co do dystrybucji, to będzie pod filmem link do ich sklepu. Tam będziecie mogli sobie kupić od nich przyprawy. Wysyłają na Polskę z małą dopłatą i wydaje mi się, że fajna alternatywa na inne przyprawy, które możemy znaleźć tylko w sklepie.
Nie są za dobre, moim zdaniem. Drugą pizzę zrobimy. Aha, i do tego damy jeszcze na wierzchu rukolę. Drugą zrobimy troszeczkę pode mnie, bardziej ostrą, bo ja lubię ostrą. Damy do tego pastę chili, jalapenos, troszkę kaparów, salami, suszone pomidory, mozzarellę. Mozzarellę wycisnąłem wcześniej papierem, ręcznikiem papierowym, bo chcę mieć jak najmniejszą ilość wody, żeby to po prostu mi tam nie ciekło po tej pizzy. I na to wszystko dam cebulę. Polejemy oliwą z oliwy dla wilgotności. To wszystko. Dobra. Grilla mam rozpalonego na 300 stopni. Wszystkie palniki są włączone. Kamień do pizzy centralnie na palnikach. Temperatura kamienia 330 stopni, także to jest bardzo fajnie. Podoba mi się to. Jakbyście nie mieli grilla, można również wrzucić to do piekarnika na 250 stopni, 5-6 minut i gotowe. Każdy może sobie położyć na to, co chce. To, co macie w lodówce, jakieś niezjedzone resztki jedzenia, cokolwiek. Wrzucić, upiec i szamas. Bardzo szybka potrawa, jakbyście wrócili z pracy, czy ze spaceru, z roweru, z czegokolwiek. Można szybko raz, raz położyć coś na to, wrzucić do piekarnika i macie super jedzenie. Dobra, zabieramy się za robotę. Pierwszą pizzę, którą będziemy robić, to jest pizza z łososiem. Tutaj musimy pamiętać o tym, że pierw dajemy ją do piekarnika, później będziemy dawać dodatki, bo łososia i śmietan i kwarków po prostu się nie daje na grill. Wrzucam na kamyk, 5 minut. W tym czasie przygotujemy drugą, troszeczkę ostrzejszą. Będzie dla mnie. <laughs> Ja lubię ostre. Dobra, lecimy. Pasta chili. Mówię, uważajcie z ostrymi rzeczami, bo to wszystko zależy od tego, kto jakie ma poślady na drugi dzień, nie? No, także pamiętajcie, ostrożnie z ostrością. Możecie dać ajwar, możecie dać cokolwiek, co lubicie. Ja lubię ostre, także daję sobie tutaj pastę chili.
Ach, to wygląda już wygląda to. Także można to schrupać. Dobra, pasty chili starczy. Myślę, że tu już będzie się dobrze działo. Na to wszystko dajemy suszone pomidorki. Parę sztuk. Cyk. Pomidorki mamy. Na to dajemy salami. Ja mam tutaj hiszpańskie ze sklepu. Tak jak mówiłem, byliśmy na zakupach, trafiliśmy na pizzę. Mówię, dobra, zrobimy. To od razu złapałem praktycznie wszystkie produkty, które mamy dzisiaj tutaj z dyskontów spożywczych. Do tego dajemy troszkę mozzarelli. Mówię, już ją wcześniej wycisnąłem z wody w ręczniku papierowym, z tego względu, że nie chcę tutaj, żeby ona mi zapaczkała całą potrawę, całą pizzę. Ciężko się przyzwyczaić do tego, nie? Do tej nazwy PINSA. Zawsze się mówiło pizza. No na pewno ludzie, wiesz, chodzą po sklepach, widzą to, mówią, co to jest. I wtedy wpadają na pomysł, a PINSA, może sobie pizzę wezmę. No idzie, bierze taką mrożoną. Nie. Mrożona pizza. Dobra. Trochę kaparów, bo ja lubię kapary. To mówię, to jest opcjonalnie. Ja kapary lubię. Także daję sobie troszeczkę kaparków. Do podkręcenia smaków dorzucę sobie jeszcze parę jalapenos. A co? Szaleć to szaleć. Staram się tak ułożyć, żeby na każdym kawałku, który będzie później krojony, było co najmniej jedno jalapeno. Nie musi to być tak aż wiele. Mówię, ta pasta pod spodem jest dość ostra. Także mówię, trzeba z tym troszeczkę uważać. I na to wszystko dam sobie cebulę. Można tam jeszcze to potraktować żółtym serem i tak dalej, jakąś posypką serową, ale po co? Jest już ładnie. No, kolego, gdzie ty się wybierasz? Na to wszystko troszeczkę oliwy z oliwek jeszcze, żeby było zacnie. I drugą pizzę mamy przygotowaną. Teraz przygotujemy sos na bazie właśnie śmietany i gwarku skandynawskiego i przyprawy od naszych znajomych. To zabieram.
Łyżka. Oj. Łyżka jest. Przetrę ją, żeby nie było tutaj chili. Daję. O. <coughs> Dwie łyżki śmietany i dwie łyżki kwarku. Kwark jest taki lekko cierpki, lekko kwaśny. Doda właśnie trochę kwasności do tego, kwaśności do tego. Dajemy przyprawy. Mówię, ta przyprawa jest po prostu obłędna. Dajemy przyprawy. Świetne, solidne pakunki. Hermetycznie pozamykane, także nie wietrzeją te przyprawy. Można przechowywać, ale kto przechowuje przyprawy? Przyprawy trzeba używać. Mieszamy te wszystkie przyprawy z śmietaną i z kwarkiem. To pójdzie jako pierwsza baza. Na pincę, na to pójdzie łosoś i później rukola. Polewamy oliwą z oliwek. Cała historia i można jeść. Próbuję? O kur... O maj. O. Matko boska. Baja bongo. Dobra robota, chłopaki. Dobra. Pincę mamy przygotowaną, sos mamy przygotowany. Spójrzmy, co robi nasze ciasto. O, wygląda ładnie. W sumie nie potrzebowało długo. Na recepcie pisze, że około 5-6 minut, ale to jak będzie robione w piekarniku. Ja miałem troszeczkę ponad 300, także wyciągam wcześniej. Trwało to dosłownie chwilę. Wyciągamy. Wygląda zacnie. Zamykam. Wkładamy drugą. Tutaj. Ta się będzie nam w tym czasie przygotowywać. A my dekorujemy tą wyjętą z piekarnika. No pięknie, tak jak powinno wyglądać. Kleksiki sosu. Tak, tak, tak. Równomiernie rozprowadzamy.
Nie ma co żałować, bo jest dobre. To można nawet z samym tym sosem to zjeść. Też będzie smakować. No ale jak mamy wszystko, to dodajmy wszystkiego, co mamy. A jeszcze łycha. A co? Nie? No. W sumie będzie dla ciebie. Zresztą ja też spróbuję, bo ja też lubię łosoś. Zresztą ja lubię wszystko. <laughs> O, ściągam wszystko. Wszystko jem! Dobra. Łosoś. Cudny, wezmę sobie cząstki, bo jest... Aha, łosoś wędzony, nie? Naturalnie. W przyprawach. Też złapałem go po drodze. Jak wrzuciłem pincę, to od razu wrzuciłem łososia, od razu pomysł się nasunął, co z tym zrobić. Resztę składników mieliśmy w domu, także nie było problemu. Ślicznie to wygląda. Mamy łososia. Pach. Do tego dorzucamy. Coś jeszcze chcesz na to?
Rukolę.
Tylko rukolę? Dobra. Dajemy rukolkę.
No i cebulkę naturalnie.
Czy cebulkę też dobrze, damy cebulkę. Ładnie, żeby było, jak mówię, zielone zawsze dobrze wygląda. Uwielbiam rukola, fajny ziemisty posmak do tego. Po prostu bajabonga. Parę krążków cebuli na wierzch, będzie świetny kontrast. Cyk, proszę. I lekkie skropienie oliwą z oliwek. Czyż to nie wygląda zacnie? Dobrze. To mamy gotowe. Pierwsza pinca jest. Zobaczmy, co robi nasza druga. No ślicznie. Dobra, zamykamy, żeby nie tracić mocy. I widzimy się za 2 minuty. Minęło 6 minut. W międzyczasie sprawdzałem, mówiłem, że 2-3 minuty, ale w sumie mieliśmy 6 minut. Ale już jest gotowe. Zobaczcie. Czyż nie wygląda to w pytę. Bierzemy to na stół. Grilla w tym czasie szybko skręcam. Bo trzeba na dzień dzisiejszy oszczędzać wszystkiego. Spójrzcie na to. Po prostu jakaś bajka.
Mamy gotowe i zaraz będziemy próbować! Moja ulubiona część filmu. Także tniemy. Dobra, czas spróbować! A to, co kocham najbardziej. Cak, to na pół. To na pół. Na pół. Na pół. Matko Boska. Ślina cieknie, panie! Zobaczcie. Czy nie wygląda to przepięknie? Jeszcze ciepła od spodu. Próbujemy. Siup w ten głupi dziób. <laughs> Bym zapomniał. Matko Boska. Co tu się dzieje? Kurde, tu Boga wzywam. Jeszcze raz. Po prostu genialnie. Wszystkie smaki przechodzą. Czuć łososia, czuć nasz krem. Do tego cebulka, rukola. Danie fenomenalne. Dobra, spróbujmy teraz moją wersję. To próbowałem najpierw, bo tym jak spróbuję, to po prostu moje kubki smakowe zwariują. Nie będę czuł tak smaku. Wow. Zacznie. Fajnie. Puszyste jest tutaj ciasto. Dobra. Poświęcę się. Jezus Maria. Panie. Już nie będę Jezusował. Ale dobra. Aż tak ostre nie jest, jak myślałem. Ostrość czuć. Smakuje prawie jak pizza. A może i lepiej, nie wiem. Wszystko zależy od tego, kto co lubi.
Jak się wideo podobało, zostawcie jakieś pierdoły, znaka, suba, cokolwiek, żebyśmy wiedzieli, że lubicie takie filmy i chcielibyście więcej. My będziemy je dla Was kręcić i produkować. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Ciao!